Siema, to Hromowy, dzisiaj sobie nagrywamy odcineczek ze stroneczki Grynaplus. Yy, dzisiaj wam przedstawię tą stronkę, tu macie, yy, zdobywacie punkty z Afriko, yy, robicie zadania, różne minigierki, płatne linki, wszystko. I dostajecie za to punkty, a te punkciki można na nagrody wyrozmieniać, wy-, wymieniać i potem, no, i potem normalnie macie wszystko legit, wszystko jest, no. A jeśli chcecie więcej takich filmów, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, no i jakiś super komentarz. Czy, czy podoba wam się ta strona? Moim zdaniem jest sztos, bo zawsze jak się nudzisz na przykład czy coś, to wchodzisz sobie na przykład nagrody. Skiny do C S A masz, yy, Far Cry'a, nie wiem, różne rzeczy masz, yy, różne rzeczy masz. Skiny C S, klucze do gier na Steama, yy, Google Playa, Morele net, Spotify, PayPal, Netflix, yy, Orange, Zalando, no i pełno różnych, yy, tych, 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 no, do wpłaty. A o, tutaj na przykład za dwie dyszki, y, dwie dyszki to jest dwa pięć dziewięć dziewięć punktów, dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. No, a jak jeśli chcecie, y, jeśli chcecie mnie wesprzeć i chcecie darmowe punkciki, o Jezus, się zlagowało.
No i ja, ja, jeśli chcecie mnie wesprzeć, to wchodzicie sobie po ten serwis, to znaczy wchodzicie sobie z mojego linka, z tego, które macie w opisie.
I jeśli wchodzicie, wejdziecie sobie, to dostajecie sto punktów, plus jeszcze, jak chcecie więcej punktów, to wchodzicie sobie tutaj kody bonusowe. Kody bonusowe, Jezus, wczytuj. O, no. I jeśli jesteście tutaj na kodach bonusowych, to wpisujecie i otrzymujecie pięćdziesiąt punktów za friko. Yy, no. Za friko pięćdziesiąt punktów. Yy, dostajecie. Yy, i tu jeszcze, dobra. Przejdźmy może do zakładki odznaki. Tutaj odznaki jakieś, zobaczmy, bo ja nie wiem. A, dobra. Tutaj za ekspresem odznaki i tu chyba można te odznaki na nagrody, czy jakieś sztandary mieć na profilu. Yy, na przykład tutaj o. O Jezu, wejdź mi tu. Yy, wejdź. Dobra. I jeśli chcecie mnie zaprosić, no to tu, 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 tu mam taki nick Wiktor Zus, zapraszajcie tam. Yy, no. No i jeszcze co tu? Odebrane nagrody tu są. Na przykład jak odbierzecie sobie jakąś gierkę czy coś, czy coś takiego, nie? To tu macie wszystko. To jest forum, że na forum piszecie na przykład pytania, na przykład, albo nie wiem, pytania do administracji, czy do, do właściciela, czy coś takiego. I zadajecie pytanie, nie?
O, tu jeszcze, czekaj, to mi się ładuje. O, gry. Tutaj gry też. Kategorie chyba. No i się tworzy temat. Ranking tutaj macie też. Yy, ranking, no, konkursy jakieś są tutaj też. A, nie ma. Kontakt też tu jest. Yy, no. I tu na przykład, yy, czekaj, to wezmę sobie na przykład, o, World of, World of Tank, of, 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 of Tanks i na przykład tak, rejestrujecie się dziesięć bitew, bitew gracie, dostajecie pięćdziesiąt punktów, tutaj odblokujecie poprzednie zadanie i tutaj jak odblokujecie te zadanie, zrobicie te i tu trzeba zarejestrować się, znaczy Jezus, klikam przez przypadek, misklik, yy, dobra. Yy, I tutaj jak klikacie sobie wykonałem zadanie, to tutaj wpisujecie swój nick w grze i potem oni weryfikują i potem wam dają punkty, jak jest git, no. Coś takiego, a jeszcze wam miałem przedstawić. Yy, tu macie gry, zakładkę o zadania. Yy, no, zadania, zadania. Dobra. Yy, no, w zadaniach. Tu są zadania. O, tutaj na przykład. YouTube, zostaw komentarz pod naszym filmem dziesięć punktów. No. To, to nie jest trudne, patrzcie. Klikacie sobie to, rozpocznij zadanie. Yy, I nie wiem, dajecie sobie. Najlepsze. O, na przykład, o, no. I za to dotrzym. O, i tutaj jeszcze screenshota robicie i, i dostajecie darmowe dziesięć punktów. Yy, dobra, minigry. To ja mam yy, przeglądarkę, która blokuje reklamy, czyli mi nie pójdzie jakby. Wchodzicie sobie i po prostu gracie przez jakiś czas i oni wam dają jakieś czasem punkty. Nie wiadomo ile, ale zawsze wam tam dają jakieś punkty. Płatne linki, to chyba nie wiem, o co tu chodzi. W płatnych linkach zapoznaj się z ofertą. sto dwadzieścia sekund. A, to jest jakieś łatwe zadanie, ale nie, nie, nie robiłem tego nigdy. No, a więc taka stronka jest. Zapraszam wpisać kodzik na kody bonusowe Hromowy. A więc wam pokażę. Czekaj to. Hromowy. I używacie i dostajecie pięćdziesiąt punktów. A jeśli chcecie sto punktów za, za friko, totalnie za friko, to wchodzicie sobie przez ten reflink z opisu i, i się rejestrujecie i tyle. I macie darmowy, darmowe jakby punkciki na stronie. No, więc to by było na tyle z tego odcineczka. Yy, zostawcie subskrypcję, dzwoneczkę, łapeczkę w górę, yy, no i jakiś komentarz, no. Super komentarz. No. Zapraszam na stronkę, no. I no i co? No i siema. Nara. Nara, nara.